Okej, przyznaj się, nie mam kompletnie pomysłu na ten wstęp. Ale tak, dziś kontynuujemy naszą serię niewyjaśnionych wątków ze świata Overwatcha, czyli serię, która polega na analizowaniu co niektórych kwestii z tego uniwersum. A dziś poruszymy takie tematy jak czym jest Lis Kiriko i czym może być multiwersum w świecie Overwatcha i wiele więcej. Przy okazji, jeśli lubicie content poświęcony lore, czy to Overwatcha, czy innych światów, to zachęcam was do zostawienia suba na tym kanale, bo bardzo to motywuje. I tak, wiem, że ostatnio bardzo dużo o tym mówię, ale naprawdę widzę dużą różnicę, jeśli chodzi o nowe subskrypcje. No ale dobra, i już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od pierwszego wątku, którym będzie moc Ramattry. Bo tak, dla tych co nie wiedzą, to w lore nigdy nie dowiedzieliśmy się, czym ona tak naprawdę jest i kiedy bohater nauczył się jej używać. Chociaż co do tego gracze mają kilka swoich spekulacji, gdzie jedną z nich jest prawdopodobnie to, że bohater używa odwróconej mocy źrenicy. Jednak jak ten tego dokonał? Cóż, tego niestety nie wiemy, lecz zważywszy na to, że sam Ramattra był jednym z uczniów Mondatty, możemy założyć, że sam Mondatta nauczył go używać w jakimś stopniu mocy źrenicy, jak widzimy to w przypadku Zenyatty. Aczkolwiek po opuszczeniu klasztoru Shambali, ten mógł nagiąć ową moc do swojej woli, sprawiając, że ta stała się odwróconą formą transcendencji, która zamiast pomagać i leczyć, stała się niszczycielską i niepowstrzymaną energią, co według mnie może być bardzo prawdopodobne, patrząc również na kulę w jego lasce, którą bohater mógł równie dobrze przerobić, aby odzwierciedlała jego gniew. Gdyż dla tych, co nie wiedzą, owe kule, czy to u Zenyatty, czy u Ramattry, mają konkretne znaczenie, choć nie wiemy jeszcze jakie. Wiemy tylko tyle, że te mogą odzwierciedlać cechy danej osoby, która ją trzyma, gdzie jedną z nich znamy nawet z nazwy jako kula percepcji. Dodatkowo w lore znamy nawet jeden przypadek, gdzie to sama kula zaczęła lewitować przed człowiekiem, pokazując, że ten odnalazł w jakimś stopniu harmonię z samym sobą. I tak, dla ciekawskich mówię tu o Symmetrze. Jednak wracając do Ramattry, to fakt, że sama kula w jego lasce swobodnie lewituje, może oznaczać, że ten w jakiś sposób ją spaczył i uzyskał z nią harmonię, co według mnie jest naprawdę ciekawe i zasługuje w przyszłości na jakieś wyjaśnienie. A kolejnym niewyjaśnionym wątkiem, jakim się zajmiemy, będzie lis Kiriko, a dokładniej Kitsune, gdyż praktycznie od początku wydania tej postaci Czyli od jakichś 2 lat, dalej nie wiemy, czym tak naprawdę jest. Co niemiłosiernie irytuje samych graczy, w szczególności mnie, tym bardziej, że Blizzard mówił o tym, że ich uniwersum nie ma nic związanego z magią. Aczkolwiek to było dawno i nieprawda, gdyż od momentu odejścia Jeffa Kaplana i Michaela Chu dość sporo się zmieniło, tym bardziej w kwestii magii, o której teraz nic nie wiemy. Gdzie dobra, jeśli chodzi o lore smoków Hanza i Genjiego, to owszem, nie jest to magia, co Blizzard potwierdzi jakieś 3-4 miesiące temu, a nawet wyjaśnił, czym tak naprawdę są. Lecz co do samej Kitsune, ta dalej pozostaje dla nas tajemnicą, ponieważ na chwilę obecną sam Lisi Duch jest nam przedstawiany jako eteryczna postać, z którą sama Kiriko ma naprawdę zażyłą relację i to od dziecka. Co możemy zobaczyć chociażby na jej trailerze, gdzie mała Kiriko siedzi przy małej Kitsune, co pokazuje nam, że te są ze sobą praktycznie od najmłodszych lat. Dodatkowo z samego lore wiemy o miejscu nazwanym Sanktuarium Lisa w Kanezace, którego obecnie opiekunką jest właśnie Kiriko. No ale dobra, skoro poruszyliśmy wcześniej temat więzi Kitsune z bohaterką, to omówmy to nieco szerzej, bo o dziwo wiemy o tym całkiem sporo. Gdzie chociażby pierwszą rzeczą, jakiej się dowiadujemy, jest telepatyczna więź obu postaci, dzięki której te mogą ze sobą w jakiś sposób rozmawiać lub nawzajem odczuwać swoje emocje, co kilkukrotnie pomagało Kiriko przy podjęciu ciężkich wyborów. I tak, według mnie na chwilę obecną Lisi Duch jest w jakimś stopniu istotą magiczną, a przynajmniej do czasu, gdy Blizzard nie powie na ten temat czegoś więcej. No dobra, a następnym niewyjaśnionym wątkiem, jakim się zajmiemy, będzie dołączenie Winstona do Overwatch. Bo tak, dla tych, co nie wiedzą, mimo dość sporej ilości informacji o bohaterze, dalej nie wiemy, jak wyglądała jego rekrutacja do tej organizacji. Co mnie osobiście zastanawia, bo wyobraźcie sobie sytuację, jak na waszą tajną bazę nagle spada jakiś tajemniczy obiekt, w którym pojawia się dzika małpa. No nie wiem jak wy, ja albo bym od razu przekierował to do zoo, ewentualnie Nie no dobra, a tak na poważnie, to naprawdę zastanawia mnie ta kwestia, gdyż w całej historii Overwatcha, o ile się nie mylę, mamy tylko jedno zdanie, które jakkolwiek nawiązuje do jego rekrutacji. Ponieważ w jednym z opowiadań dowiadujemy się, że Winston nie jest już od dawna własnością Luciang po tym, jak ten miał sprawę w sądzie. Co teoretycznie, owszem, może nam tłumaczyć dalszy ciąg zdarzeń, niemniej jednak chciałbym się nieco więcej na ten temat dowiedzieć. Tym bardziej, że jeszcze wtedy sam goryl nie potrafił mówić, co sprawia, że ta sytuacja wydaje się dość dziwna. Dlatego też mam nadzieję, że Blizzard prędzej czy później wyjaśni nam tą kwestię, bo nie powiem, jest to dla mnie ciekawe. A przechodząc do kolejnego wątku, to omówmy teraz coś, co może was zaskoczyć, czyli multiversum w Overwatchu.
Tak, sam nie wierzę, że to mówię, ale mamy na to kilka faktycznych dowodów, gdyż sama społeczność wyróżnia konkretnie cztery odrębne uniwersa, jakimi są Quest Watch, Star Watch, Mirror Watch i co ciekawe, jak i dziwne, Ultra Watch. I szczerze to ostatnie nie ma dla mnie za bardzo sensu, no ale okej. Przy okazji tu wyróżniłbym jeszcze dwa uniwersa, w tym chociażby świat halloweenowy, który z tych wszystkich chyba znamy najlepiej, głównie dzięki komiksom, a ostatnim światem alternatywnym byłby ten z 9. sezonu, którego znamy jako Kosmiczny Kryzys. I tak, co prawda nasza wiedza na temat tych wszystkich uniwersów jest dość mocno okrojona, przez co niewiele o nich wiemy. Aczkolwiek, czy samo multiversum istnieje w głównej linii czasowej Overwatch? Cóż, i tak i nie, ale już tłumaczę. Gdyż z samych dialogów między postaciami i z samego lore znamy tylko dwójkę bohaterów, którzy mieli faktycznie jakieś doświadczenie z wieloświatem. A mowa tu oczywiście o Sigmie i Aurorze lub lepiej znaną jako Źrenicę, gdzie w przypadku obu tych postaci mamy powiedziane, że są one wielowymiarowe, co oczywiście może się tyczyć ich charakterów, chociaż niekoniecznie. Ponieważ z tego co wiemy, sama Aurora po oddaniu swojej świadomości innym omnikom kompletnie gdzieś zniknęła, a na jej miejscu powstało coś, co omniki nazywają źrenicą. Jednak czym to jest i co się stało z samą bohaterką, tego póki co nie wiemy. Aczkolwiek sytuacja wygląda nieco inaczej przy Sigmie, który nie od zawsze miał swoje moce, gdyż te powstały w wyniku jego badań nad grawitacją, co doprowadziło do roztrzaskania jego umysłu. I tak, na tej klatce niektórzy ludzie w społeczności uważają, że doszło do zetknięcia się dwóch światów, a sam Sigma nie jest żadną osobowością doktora Siberiena, a jego alternatywną wersją, która przeszła do naszego świata z powodu właśnie tej anomalii. Jednak czy jest to prawda? Cóż, na chwilę obecną ciężko to stwierdzić, chociaż ja sam nie wykluczałbym takiej możliwości. Tym bardziej, że jeśli spojrzymy na dialogi w grze, a konkretniej Sigmy i Zenyatty, to sam doktor mówi o tym, że spotkał kiedyś Aurorę.
How does this Omnic defy gravity? No repulsors are to be detected.
I owe my gifts to the Iris.
Oh, the Iris, of course.
5, 4, 3,
We've met.
How fortunate for you.
2, 1.
I nie powiem, koncept multiversum w Overwatchu jest czymś, co chciałbym kiedyś zobaczyć, bo ma to naprawdę ogromny potencjał. Jednak na chwilę obecną nawet nie wiemy, czy takowe faktycznie istnieje i nie pozostaje nam nic innego, jak tylko czekać na jakieś informacje. No ale dobra, już powoli kończąc ten odcinek, to ostatnim wątkiem na dziś będzie wiek Hazarda, bo tak, Blizzard jak w przypadku Kiriko znowu walnął się z wiekiem postaci. Ponieważ z tego co wiemy, bohater na dzień dzisiejszy ma lat 24, co nie klei się z jego historią.
Gdyż z naszej obecnej wiedzy wiemy, że wypadek, który miał Hazard w komiksie, miało miejsce 7 lat przed zamknięciem Overwatch, co by oznaczało, że bohater w tamtym czasie miał lat 17. I umówmy się, ale nie ma szans na to, żeby ktoś w tamtym wieku wyglądał tak jak bohater w tamtym komiksie, na co zwraca uwagę wielu graczy. Tym bardziej, że w tamtym czasie Hazard dopiero co dołączył do sił specjalnych Wielkiej Brytanii. No dobra, wiem, może czepiam się szczegółów i być może nie jest to aż tak duża różnica jak przy wyjściu Kiriko. Niemniej jednak błąd ten można łatwo naprawić, dając Hazardowi zaledwie 2 lub 4 lata więcej. Także czy można to podciągnąć pod niewyjaśniony wątek? No myślę, że na siłę tak. No i dobra, w tym momencie zakończymy ten odcinek. Przy okazji, jeśli macie jakieś pytania do tej serii, to możecie śmiało pisać w komentarzach, a ja postaram się na nie odpowiedzieć w następnym odcinku. No a jeśli materiał ten wam się podobał, to zachęcam was do zostawienia suba na tym kanale, bo naprawdę motywuje to do działania. Ale już nie przedłużając, to dziękuję wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.